Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale WavePC. Zapraszam Was dzisiaj na recenzję obudowy od Chiefteca Scorpion trójka. Jest to obudowa, co ciekawe, dostępna tylko i wyłącznie w Komputroniku. Link w opisie filmu. Czy warto zajrzeć tam po tą obudowę, czy warto kupić tą obudowę? Dowiecie się już po przerwie. Zapraszam. Moi drodzy, ja bym chciał, żeby dzisiejszy test był wyjątkowo konkretny. Nie będę opowiadał o każdym szczególe tej obudowy, bo to są detale, które możecie bez problemu sprawdzić na przykład na stronie producenta albo właśnie na stronie Komputronika. Chciałbym zwrócić uwagę na te szczegóły, które Skorpiona trójkę odróżniają nie tylko od innych obudów w ofercie Chiefteca, ale w ogóle od innych obudów na rynku. Kilka takich detali jest. Niektóre kompletnie bez znaczenia przy codziennym użytkowaniu, ale inne wręcz przeciwnie, mogą zaważyć na wyborze tej obudowy. Będą oczywiście testy z kultury pracy, czyli poziom głośności sonometrem oraz sprawdzimy temperatury podzespołów platformy testowej w tej konkretnej obudowie. A zaczynamy od ich, od jej takich cech fizycznych zewnętrznych. Pierwszą cechą, która moim zdaniem od razu Skorpiona trójkę odróżnia od większości obudów w ofercie różnych producentów, to takie trochę wodogłowie. Trochę wodogłowie w sensie top jest widocznie wyższy. Tu mamy więcej tej blachy na górze niż to, co oferuje konkurencja. Producent zaprojektował obudowę właśnie w ten, a nie inny sposób, dzięki czemu tu na górę bez problemu wejdą nam chłodzenia cieczą i nie będą nam kolidowały na przykład z pamięcią RAM, czy, co się również zdarza, z większymi radiatorami na naszej płycie głównej. To uważam, że jest jak najbardziej plus. Na minus niestety fakt, że mamy tutaj możliwość zainstalowania chłodzenia maksymalnie sto, e, przepraszam, dwieście czterdzieści. dwieście osiemdziesiąt już tutaj nie wejdzie, co widzimy po otworach. Otworach, które chowają się pod filtrem przeciwkurzowym, siateczkowym, tak dosyć klasycznie i tanio rozwiązanym, czyli instalowanych po prostu na magnes. Proste, estetyka mogłaby być tego rozwiązania lepsza, ale przede wszystkim jest to rozwiązanie dość skuteczne. Druga kwestia, dość dziwna tym razem, to rozwiązanie frontu obudowy i możliwości instalacji chłodnic właśnie tutaj. Fabrycznie ta obudowa posiada cztery wentylatory sto dwadzieścia milimetrowe z podświetleniem regulowanym oczywiście A R G B. Do regulacji podświetlenia mamy pilot. Możemy to robić z poziomu płyty głównej, tutaj nie ma problemu z kompatybilnością, albo za pomocą huba, który jest z drugiej strony, instalowany na magnes, bardzo dobrze zresztą wykonany. Ale jeżeli chcielibyśmy na froncie zainstalować jakąś chłodnicę, to wejdzie nam tutaj na froncie dwieście czterdzieści i może dwieście osiemdziesiąt, ponieważ otwory teoretycznie dla wentylatorów dwustu, przepraszam, stu czterdziestu milimetrowych są, natomiast niestety, ale tutaj dół piwnicy, nawet część tego dołu nie zdejmowana, więc musimy się ograniczyć do wysokości piwnicy. Dziwne rozwiązanie, bo najczęściej producenci tutaj stosują wszelakiego rodzaju zaślepki, żeby jeżeli ktoś chce instalować chłodnicę na froncie, a tutaj trzy sto dwudziesto milimetrowe wentylatory wchodzą, czyli gdyby to miejsce było, to nawet trzysta sześćdziesiąt chłodnica by tutaj weszła. Dlaczego producent z tego zrezygnował i ograniczył w ten sposób funkcjonalność tej obudowy? Cytując klasyka, jak do tego doszło, nie wiem. Kolejne rozwiązanie z wnętrza obudowy, które mi się podoba, a które można spotkać w innych konstrukcjach, ale nie jest rozwiązaniem szeroko przyjętym, to zastosowanie tutaj dużego otworu, jeszcze dodatkowo z gumą, która nam ten otwór zamyka, dodatkowo dla przewodów. I tutaj bez problemu, jak zresztą sami widzicie, przeszły wszystkie przewody od panelu frontowego, audio, U S B, włączniki, wszelakiego rodzaju diody, plus bez problemu przeszedł również, a właściwie przeszły dwa przewody P C I Express do podpięcia karty graficznej. Często te otwory są zrobione wzdłuż płyty, żeby one jak najmniej wychodziły na piwnicę i ja to doskonale rozumiem, ale zastosowanie gumowego kołnierza i większego otworu, który idzie troszeczkę bardziej wzdłuż obudowy, mi osobiście bardziej, e, leży, bo przy montażu komputera tego miejsca jest tutaj po prostu więcej i łatwiej aranżować, e, okablowanie. Jeżeli chodzi natomiast o miejsce w obudowie, zarówno do instalacji dysków, jak i do instalacji kart graficznych, chłodzeń, tutaj jest standard i szczerze mówiąc, jakbyśmy wzięli, nie wiem, z komputronika dziesięć obudów w podobnym budżecie cenowym, większość będzie wyglądała nawet identycznie. Mamy możliwość zainstalowania dwóch dysków trzy i pół calowych w zatokach, w których możemy również dyski dwu i pół calowe zainstalować, dwa dyski z tyłu, za płytą główną. Wiecie, tam srata, tata, srata, wiadomo o co chodzi, wszędzie to wygląda identycznie. Na plus natomiast fakt, że wejdą tutaj chłodzenie nieco wyższe niż szesnaście centymetrów, co nie jest takie oczywiste i niektóre obudowy mają sztywne ograniczenie. Tutaj tego miejsca jest troszeczkę więcej, więc jak chłodzenie ma na przykład szesnaście przecinek dwa centymetra, wejdzie do Skorpiona trójki. Karty graficzne również wejdą dość długie i szczerze mówiąc tutaj ciężko oczekiwać ograniczenia ze strony chłodnicy, której, jak wcześniej wspominałem, raczej tutaj nie zainstalujemy.
Co do wentylacji i filtracji, no to tak, filtr na topie już widzieliście. Na dole jest siateczka, natomiast to nie jest taka najtańsza siateczka gdzieś tam rzucona, tylko, już Wam wyciągam, mamy filtr właśnie już w plastikowych sankach. Całkiem dobrze wykonany, natomiast jego montaż czy demontaż wymaga przynajmniej przechylenia obudowy. Z frontu tutaj jako tako niestety nie ma żadnego filtra, no no, Chieftec, nieładnie. I niestety wentylacja ogranicza się do otworów po bokach, którymi chłodne powietrze do wnętrza komputera się będzie dostawało, ale niestety z całym syfem, bo jeszcze raz podkreślę, tutaj niestety żadnej filtracji przeciwkurzowej nie ma i szkoda, a jest to dość newralgiczne miejsce, w którym kurz najczęściej się przedostaje, ba jest zasilane w tym przypadku aż przez trzy, zasysane, przepraszam, aż przez trzy wentylatory na froncie. To moim zdaniem jest też do poprawy. A jak już mówimy o takich szczegółach, to jak obudowa wypada pod względem kultury pracy i temperatur. Ten taki syntetyczny test zaczniemy sobie od temperatury. No i tutaj rzućcie okiem na wskazania H W monitora. Temperatura procesora oscyluje gdzieś w granicach czterdziestu kilku stopni. To jest jak najbardziej wynik standardowy, normalny dla Ryzena siedem osiem, czy przepraszam, tysiąc osiemset X T. Na temperatura karty graficznej około trzydziestu do trzydziestu jeden stopni. Więc wszystko jest jak najbardziej ok. Pod tym względem do wentylacji uwag nie mam. Przenosimy się teraz na sonometr umieszczony trzydzieści centymetrów od właśnie karty graficznej. Tutaj sobie jeszcze ustawimy ostrość. No ja się wyciszam i zobaczmy. trzydzieści sześć przecinek dwa, trzydzieści sześć przecinek trzy decybela. To są te najniższe wartości, ale słuchajcie, moi drodzy, jedno wielkie ale. Wentylatorów nie można podłączyć bezpośrednio do płyty głównej. Ona musi, czy one muszą być podłączone do kontrolera, więc możemy sobie sterować je ręcznie. One w tym momencie są ustawione na najniższą prędkość obrotową. Wentylatory w zasadzie ustawione na maksa, komputer obciążany już leci, dwudziesta dziewiąta minuta się kończy, będzie zaraz trzydziesta. Zobaczmy na temperatury. Może na początek procesor, maksymalna temperatura gdzieś tam w piku osiemdziesiąt dwa stopnie. Natomiast zwróćcie uwagę na temperaturę aktualną, siedemdziesiąt około cztery stopnie. Oczywiście cały czas ta temperatura gdzieś tam skacze, to jest naturalne, natomiast wynik jest naprawdę niezły. No i temperatura karty graficznej maksymalnie siedemdziesiąt sześć stopni, obecnie około siedemdziesięciu trzech. Przechodzimy więc do pomiaru głośności, do pomiaru kultury pracy. Ja się wyciszam.
czterdzieści dwa przecinek dwa decybele. Ja przypomnę jeszcze raz, że wentylatory są podpięte pod kontroler, zarządzamy więc nimi ręcznie i w tej chwili są ustawione na maksymalną prędkość. Głośniej więc już jak chodzi o stronę samej obudowy nie będzie. Czas na podsumowanie. Moi drodzy, nie będę owijał w bawełnę. Ja mam mega problem z oceną tej obudowy, przede wszystkim z uwagi na cenę. Ja mam taki tutaj sposób, że najpierw robię testy, oceniam produkt pod względem jakości wykonania, funkcjonalności, no i jeżeli to jest produkt typu obudowa, chłodzenie, to również pod względem kultury pracy, temperatur, jak wypada dana obudowa również na tle innych konstrukcji, a dopiero potem patrzę na cenę. Wcześniej, znając to, jak wypadały inne obudowy, strzelając mniej więcej, ile dana konstrukcja może kosztować. W przypadku Chiefteca Scorpion trójka problem jest jeszcze tego typu, że tutaj praktycznie nie ma konkurencji w Polsce, bo tylko i wyłącznie Komputronik ma dostępną tą obudowę. Ta jest wyceniona na nieco ponad czterysta złotych i ja powiem szczerze, że oscylowałem gdzieś w stówkę mniej, czyli mniej więcej trzysta trzydzieści trzysta pięćdziesiąt złotych. To moim zdaniem byłaby cena ok tej obudowy, ale ponad czterysta i to tak ponad czterysta konkretnie, no to moim zdaniem obudowa jednak jest troszeczkę za droga. Jaka konkurencja tutaj jest? Zacznijmy może od Be Quieta sześćset, który jest o niebo lepiej wykonany, jest bardziej funkcjonalny niż właśnie Scorpion trójka. Design to jest kwestia indywidualna, ale jakość wykonania czy funkcjonalność zdecydowanie na korzyść Be Quieta, który jest tylko niewiele od Scorpiona droższy. Jeżeli ktoś szuka koniecznie obudowy ze szkłem hartowanym na froncie i z boku, ma na przykład Armisa R siedem X Evo, który też pod względem jakości wykonania jest bardzo podobną obudową. Pod względem funkcjonalności jest nieco bardziej funkcjonalny, chociażby z uwagi na kompatybilność chłodnic na froncie. Mało tego, Armis R siedem K X ma tutaj z boku filtry przeciwkurzowe, siateczkowe z trudnym dostępem, to należy sobie powiedzieć, ale jednak ma. Scorpion trójka od Chiefteca niestety nie ma nic. Dlatego powiem Wam, że ta obudowa jest taka troszeczkę za droga. Zdecydowanie troszeczkę za droga, bo ma takie wady, które z czysto użytkowego punktu widzenia no, każą się zastanowić, czy nie wybrać jednak konkurencji. Natomiast obudowa zła nie jest i to też bym chciał podkreślić, bo mamy tutaj całkiem dobrą Kompatybilność z chłodzeniami procesora, jeżeli mówimy o chłodzeniach powietrznych. Wejdą tu również długie karty graficzne. Jak chodzi o podświetlenie tej obudowy, jakość sterownika, to jak to działa, to jest naprawdę bardzo dobrze. Jak chodzi o kwestię kompatybilności z chłodzeniami cieczą, tu jest gorzej. Dlatego tej obudowy raczej nie polecałbym komuś, kto myśli o instalacji nawet w przyszłości chłodzenia typu all-in-one. No i obudowa na pewno będzie wymagała częstszego czyszczenia niż to, co ma konkurencja, bo tutaj naprawdę w tym budżecie obudowa bez filtracji z przodu to jest rzadkość i na to należy zwrócić uwagę, ale obudowa e, ogólnie zła nie jest, no tylko że po prostu za droga w mojej ocenie. No i tyle. Słuchajcie, ja mam nadzieję, że taki film trochę w formie skróconej, tylko z akcentacją na te moim zdaniem istotniejsze elementy będzie się Wam podobał. Jeżeli tak, to słuchajcie, kciuki w górę. Ja dzisiaj dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć, hej, trzymajcie się.